Krzysztof Witowski, witam serdecznie. Rozmowa dnia i przedstawiam Państwu mojego gościa, Krzysiek Chebda. Witaj, Krzyśku.
Witam serdecznie.
Dwóch Krzyśków, trochę bujana rozmowa, ale dzisiaj nie będziemy bujać, bo e, drodzy Państwo, dzisiaj tak naprawdę chcemy pokazać w tym naszym spotkaniu, że niepełnosprawność to nie musi być wyrok i właśnie Krzysiek jest tego najlepszym e, przykładem. E, Krzysztof, jeżeli pozwolisz, cofnijmy się do dnia, kiedy stało się coś, co zmieniło całkowicie Twoje dotychczasowe życie.
No, był to trzynastego sierpnia dwa tysiące osiemnastego rok i wypadek komunikacyjny na motocyklu, co było moją największą pasją i niestety trafiłem na pecha, na nierówność w drodze, która doprowadziła, że straciłem kontrolę nad motocyklem i wjechałem do rowu. No, skończyło się niestety uszkodzeniem rdzenia kręgowego dosyć wysoko, bo T H cztery i niedowład kończyn dolnych. I tak samo brak czucia poniżej miejsca uszkodzenia, co na co dzień jest dosyć dokuczliwą dolegliwością. No i przysparza dosyć sporo kłopotów przy codziennym funkcjonowaniu i wykonywaniu praktycznie każdej czynności.
Twoją historię w ogóle usłyszałem zaraz po, po wypadku. Tą Twoją historię opowiedział mój znajomy. Wtedy rozpoczęła się w ogóle cała walka o Twoją sprawność. I myślę, że tutaj, niezależnie od tego, co mówią lekarze, Ty cały czas mówisz, że walczysz o sprawność, o pełne zdrowie, prawda?
Każdego dnia i walczę o to, ile tylko jest sił, bo szanse są zawsze na to, żeby stanąć. Na dzień dzisiejszy jeszcze się tego nie udało osiągnąć, ale żeby osiągać nawet małe kroki, trzeba dużo wysiłku i dużo pracy, żeby jakoś sobie radzić z codziennością.
No ale chyba, wiesz, nasi telewidzowie nie do końca mogą zdawać sobie sprawę, o jakim wysiłku mówimy, bo Twoja rehabilitacja to jest ciężka, ciężka praca. Ile razy w tygodniu musisz ćwiczyć?
No ja ćwiczę codziennie, bo tego się nie da odpuścić. Rehabilitację ogólnie mam jeszcze do ośrodków rehabilitacyjnych i tak samo w tygodniu przychodzi do mnie rehabilitant. Oprócz tego no, sam muszę ćwiczyć, ponieważ każdy dzień jest bez ćwiczeń dniem straconym i człowiek tak naprawdę cofa się.
Ale to jest liczone, liczone w godzinach? Mówię o godzinach dziennie.
Można to... Tak, no można powiedzieć, że mniej więcej dwie trzy godziny dziennie to jest ćwiczeń, bo samej aktywności, gdzie poruszam się na przystawce do wózka, ogólnie samym wózkiem też dużo spaceruję, gdzieś podróżuję, więc to jest mniej więcej dwie godziny codziennego wysiłku, oprócz ćwiczeń, oprócz wielu innych rzeczy, które wykonuję.
Mówiłeś, że Twoją pasją były motocykle, natomiast to nie jedyna pasja.
którą poniekąd straciłeś przez swój, swój wypadek i niepełnosprawność. Tą twoją pasją były także pociągi, bo byłeś maszynistą.
Byłem maszynistą przez krótki czas, bo pół roku już po uzyskaniu licencji na maszynistę jeździłem samodzielnie. I był to czas piękny <laughs> i z miłą chęcią, gdybym tylko wstał na nogi, wróciłbym do tego zawodu, bo daje wiele satysfakcji, jest niesamowicie odpowiedzialną pracą, ale mm, psychika tak naprawdę daje dużo do myślenia i zadowolenie pasażerów. Jeżeli się oddaje do, całe serce w to, to ma się pełną satysfakcję i ogólnie zawsze lubiłem jeździć. Czy to samochód, czy motocykl, który był przeważającą ilością w moim życiu jazdy.
No ale to teraz chyba też nie będzie żadnym faux pas, jeżeli powiem, że teraz też okazuje się, że bardzo polubiłeś jazdę na wózku inwalidzkim, ale takim trochę innym niż my normalnie znamy.
Tak.
W ogóle chciałem Ci powiedzieć, że zaprosiłem Cię do programu, do naszego spotkania w ramach rozmowy dnia, dlatego że mm, chciałem, żeby też inni ludzie zobaczyli, że można być osobą niepełnosprawną, można znaleźć sobie kolejną nową pasję, dostosować się do obecnej sytuacji, w której Ty jesteś, bo Twoje życie zmieniło się nawet nie sto osiemdziesiąt stopni, ale chyba więcej. I ten początek na pewno był, Krzysztof, trudny. Pamiętam, że kilka razy rozmawialiśmy na ten temat. Miałeś takie chwile zwątpienia.
Te chwile zwątpienia się zawsze pojawiają i tego się nie da uniknąć. To jest codzienne, to jest normalne dla każdego niepełnosprawnego, który siada na wózek i kwestia przyzwyczajenia się do nowej sytuacji, odnalezienia się w tym potrafi trwać naprawdę długo i mimo, mimo czasu, który mija, zawsze gdzieś przychodzi dzień, który dobija człowieka i trzeba sobie jakoś z tym poradzić, przewalczyć to, ale nie ma tak, żeby nie wracać pamięcią do tego, co było i do tego, co się straciło. Bo jest...
No ale można coś zyskać, tak? Bo dzisiaj e, przed naszym nagraniem pokazałeś mi, e, że całkiem sprawnie i szybko poruszasz się e, na wózku inwalidzkim, który ma taką specjalną e, dostawkę. Państwo to teraz możecie oczywiście zobaczyć na naszych ekranach, jak Krzysiek śmiga e, właśnie na tym czymś, jak to się w ogóle nazywa.
To jest ogólnie przystawka do wózka, która pozwala przede wszystkim poczuć, jak dla mnie, większą swobodę poruszania się. Bo o ile sama jazda na wózku bez przystawki, pokonanie dwóch, trzech kilometrów i wszelakich nierówności potrafi bardzo wysilać ręce i to jest wysiłek, który tylko niepełnosprawny <laughs> może tak naprawdę wiedzieć, o czym mówię.
Bo siadając na wózek ręce potrafią być tak zmęczone, że po kilometrze dwóch potrafi człowiek usiąść i dopiero po jakimś czasie znowu zacząć jechać.
Mhm.
Przystawka daje tą możliwość, że przede wszystkim można pojechać kilkanaście kilometrów i nie czuje się wtedy człowiek ograniczony tylko do własnego miejsca, tylko można pojechać gdzieś dalej. Tak jeżeli pogoda mi pozwala, to ja praktycznie codziennie około dwudziestu kilometrów robię dzień na dzień.
Serio? dwadzieścia kilometrów dziennie?
Tak.
A taka najdłuższa trasa, którą pojechałeś wózkiem z przystawką?
Z przystawką to było około trzydziestu kilometrów.
To jest naprawdę spora odległość.
Tak, <laughs> tym bardziej uwzględniając to, że jak, jeżeli większość osób wie, w jakim rejonie mieszkam, to nie są proste drogi i idealne ścieżki.
Poręba mała, drodzy Państwo, <laughs> zapraszamy bardzo gorąco.
Tak.
Zresztą Twoje ulubione trasy prowadzą w stronę Żeleźnikowej, prawda? I tam jest naprawdę pięknie.
<laughs> Żeleźnikowej, tak.
Zresztą w tych okolicach byliśmy <laughs> dzisiaj przed nagraniem, żeby pokazać rzeczywiście, jak się Twój sprzęt sprawuje.
Byliśmy, tak, dlatego pokazaliśmy, że
Krzysiek, ja mam takie poczucie, że dla Ciebie to jest taka nadzieja, bo chyba wszyscy wiedzą, że ruch fizyczny czyści głowę i generalnie powoduje, że pozbywamy się tych wszystkich stresów, tych negatywnych emocji.
tak.
U Ciebie chyba też tak jest, że ten ruch fizyczny trochę spadł Ci z nieba, polubiłeś to i teraz właściwie to jest taka Twoja część życia, prawda? Walka o zdrowie, walka o sprawność, ale z drugiej strony coś, co już Ci sprawia przyjemność, chyba to możemy powiedzieć.
Tak. Jak najbardziej to się stało wręcz codziennością. Tak naprawdę dla mnie wysiłek fizyczny jest podstawą <laughs> każdego dnia. I tak jak powiedziałem, ja czym więcej ćwiczę, tym mniej się czuję zmęczony. I ta aktywność fizyczna dzięki przystawce przede wszystkim pozwala mi codziennie nabierać nowych sił i czuć się tak naprawdę mocnym przede wszystkim. I przystawka też działa tak naprawdę jako sprzęt rehabilitacyjny, bo mało kto sobie zdaje sprawę, ale dzięki niej ja na przykład bardzo mocno usztywniam cały kręgosłup. Część mięśni, której nie czuję, mimo wszystko pracując na przystawce, muszę pracować całym tułowiem. I w tym momencie ja rehabilituję jakby w pewnym sensie swoje mięśnie i je wzmacniam, więc to jest połączona rekreacja tak naprawdę z rehabilitacją.
Okej. Czyli tutaj już właściwie sąsiedzi z Poręby i z okolic Żeleźnikowej chyba już Cię dobrze znają, prawda? Jakie były te pierwsze reakcje? Przyjechał człowiek na jakimś dziwnym e, urządzeniu, porusza się do przodu, robi to naprawdę bardzo sprawnie. Pierwszy, drugi, trzeci dzień, on nie odpuszcza, jeździ dalej. Jak ludzie reagowali na początku?
Tak. Ogólnie wielkie zdziwienie, <laughs> bo tak naprawdę jestem tutaj w tym rejonie pierwszą osobą, która coś takiego ma i wręcz ludzie patrzyli jakby to był jakiś statek kosmiczny, <laughs> nawet tak, podobnie,
Ale dzisiaj było tak samo, tak? Trochę też to zauważyłem, że kiedy wyjechałeś, właściwie jechałeś drogą, którą często przemierzasz, pomimo wszystko,
tak. Dlatego jest wielkie zdziwienie, a najciekawsza jest reakcja dzieci, które się <laughs> zastanawiają, co to jest i naprawdę czasami potrafią wręcz zostawić rodziców i biec za mną <laughs> ze zdziwieniem, tak.
ale kibicują ci generalnie, prawda?
I mówię, ogólnie jest to bardzo fajny sprzęt, aczkolwiek niestety jego cena dyskwalifikuje wiele osób, które no, pewnie z przyjemnością by chciały coś takiego mieć i ćwiczyć, ale są to kwoty prawie że nierealne.
Jak sobie ty z tym radzisz, właśnie też z tymi kwotami, bo e, niestety, ale rehabilitacja nie jest tania i no, skądś te pieniądze trzeba wziąć, prawda? I, i, i to jest właśnie to twarde życie, z jednej strony niepełnosprawność, a z drugiej strony ogromne potrzeby finansowe, żeby walczyć o siebie.
No, no dlatego ja dzięki temu, że udało mi się y, znaleźć pracę, więc mam jakiś zastrzyk minimalny, ale tak naprawdę na początku, po wypadku, kiedy zaczynałem startować z niepełnosprawnością, to największą pomocą była y, pomoc innych. I tak samo jeden procent z fundacji, y, który dał taki pierwszy zastrzyk, żeby w ogóle y, ruszyć i z rehabilitacją, i w ogóle z dążeniem do samodzielności. Bo niestety bez rehabilitacji nie byłbym w stanie dzisiaj tak funkcjonować, jak funkcjonuję.
Jesteś podopiecznym Stowarzyszenia Sursum Corda i to, jeszcze, to jest też pewna relacja, która e, pozwala pozyskiwać środki na rehabilitację.
Tak, i dzięki temu no, udaje mi się kilka razy w roku z reguły pojechać na rehabilitację, bo bez tych środków no, raczej nie byłbym w stanie. Jedynie co mógłbym sobie pozwolić na rehabilitanta, który czasem by się u mnie pojawił, ale turnusy rehabilitacyjne, na który jestem dwa, trzy razy w roku, no, to są kilka tysięcy, więc no, ta kwota jest podstawą do tego, żebym mógł sobie poradzić z tą rzeczywistością, która jest.
Łatwiej jest, kiedy widzisz, że dookoła nie brakuje ludzi, którzy chcą pomagać?
Oczywiście. Dlatego ludzie, ku mojemu zdziwieniu nawet, bardzo chętnie pomagają i nieraz gdzieś, czy to właśnie wsiadam do auta, czy gdzieś jadę pod górkę, sami, sami podchodzą i pytają, czy pomóc.
Hmm. Przyjemne.
Dlatego jest to bardzo przyjemne i pomocne.
A co odpowiadasz? <laughs>
Z miłą chęcią, ale muszę uważać, bo czasami ludzie niestety nie mają świadomości tak naprawdę, jak się funkcjonuje na wózku i potrafią robić pewne ruchy, gdzie można bardzo szybko spaść z tego wózka.
Okej.
Jest to pomocna dłoń, aczkolwiek czasami odruchowe, szybkie nerwy.
To ty wtedy, ty wtedy stajesz się trenerem, instruktorem, bo najpierw musisz komuś wytłumaczyć, <laughs> jak to, jak to działa, żebyś ty z tego wózka nie spadł, prawda?
Tak, <laughs> ja muszę szybko zareagować i komuś wytłumaczyć. Tak, dlatego W większości no, doszedłem w miarę do takiego funkcjonowania, że tylko w konieczności korzystam z pomocy innych, ale czasami są sytuacje, gdzie no, jeżeli nie skorzystam z tej pomocy, to nie jestem w stanie się dostać w wiele miejsc.
To prawda, bo jest jeszcze wiele barier dla osób niepełnosprawnych. Krzysztof, w jaką stronę zmierza ta twoja aktywność fizyczna? Bo dla mnie poziom dwadzieścia trzydzieści kilometrów dziennie to już nie jest poziom amatorski. Tak się zastanawiam, czy tobie gdzieś nie świta jakaś kariera sportowca. Wiesz, jeżeli chodzi o sport osób niepełnosprawnych, to szczęście, nieszczęście, wiek nie ma żadnego znaczenia. Znam co najmniej kilku sportowców, którzy poruszają się na podobnych sprzętach jak ty, którzy no, przekroczyli piątkę z przodu i są naprawdę w czołówce, jeżeli chodzi o swoje kategorie sportowe.
No żadnego.
Gdzieś taka myśl pojawiła się w twojej głowie?
Na razie nie myślałem pod kątem zawodowym. <laughs> Na razie no, cały czas mi zależy na tym, żeby jak najmocniej stać się jak najmocniejszym, bo zmęczenie jest najgorszą rzeczą, jaka może być. I ogólnie jestem osobą, która nie za bardzo chce korzystać może z pomocy innych, jeżeli chodzi o codzienne czynności, a żeby sobie radzić samodzielnie, ta siła musi być cały czas.
Znaczy, zapewne chcesz mieć pewność, że niezależnie od tego, co wokół się będzie działo, że dasz sobie radę samodzielnie.
I
I to nie jest...
tak,
Bo teraz możemy się zastanawiać, czy rzeczywiście kogoś nie urazimy, proponując pomoc osobie niepełnosprawnej, ale z drugiej strony trochę jest też chyba tak, podejrzewam, że no, dla ciebie to jest kwestia poradzę sobie w każdej sytuacji albo sobie nie poradzę, więc walczysz o to poradzę sobie.
o to poradzę, tak, dlatego wiele e, czasami ryzykownych podejść biorę pod uwagę, ale wychodzę z założenia, że kto nie próbuje, ten nie osiąga celów. <laughs> I czasami są to cele, na które sam wątpię, czy osiągnę, ale okazuje się, że potrafię się zaprzeć i wiele rzeczy robię, które gdzieś tam, jak ktoś słyszy pełnosprawny, że chce coś takiego zrobić, to oczy <laughs> się mu otwierają dwa razy więcej, czy ja, <laughs> czy ja wiem, co chcę zrobić. Dlatego przystawka i ogólnie dążenie do samodzielności pomaga w tym, żeby się stawać samodzielnym i mieć tą satysfakcję, że mimo że jest się na wózku, można wiele rzeczy zrobić.
Zaczynasz być też swoim własnym mechanikiem. <laughs> Co to w ogóle za historia?
Tak. <laughs>
Podobno zbudowałeś jakieś dodatkowe koło, które pomaga ci przemieszczać się na wózku inwalidzkim. Opowiedz nam coś więcej.
Ogólnie bardzo lubię konstruować wiele rzeczy i gdzieś jak podpatrujemy to Rzeczy, które są codziennością dla wózkowiczów, ułatwiające im pewne czynności.
Mhm.
Lubię wymyśleć coś sam. Inspiracją było dla mnie kiedyś ogłoszenie na Facebooku, gdzie napisał pewien pan, że jeżeli znajdzie pięciu chętnych na stworzenie takiego dodatkowego koła, które pomaga przy jeździe na nierówności, no to jakiś znajomy jego jest w stanie coś takiego zrobić.
Mhm.
Ogólnie inspiracją przede wszystkim też było to, że niestety ceny takich dodatkowych urządzeń na rynku są tak drogie, że przede wszystkim nierefundowane i to było takim czynnikiem, który dał mi bodziec do tego, żeby coś spróbować samemu skonstruować.
Nie są niskie. I takie koło czemu służy?
No i ogólnie temu, żeby czy wjeżdżając na piasek, czy na trawnik, czy na kamyczki, no niestety nie grzęzić przednimi kółkami, bo to jest, no każdy wózek ma z tym problem i wtedy nagle trzeba jechać na tylnych kołach tylko, bo inaczej się tego nie da pokonać. A tutaj zapinając to dodatkowe koło jedziemy, przód się nam podnosi, jedziemy na trzech kółkach. I to przednie koło ma dziesięć cali, więc nawet jeżeli to jest większa nierówność, to ono bez problemu to pokonuje i nawet wjeżdżanie na krawężniki już nie trzeba tego robić technicznie jak no, większość doświadczonych osób na wózku, tylko nawet laik początkowy jest w stanie bez problemu pokonać takie krawężniki.
Mhm. Spore.
Czy nawet nierówności bez większego wysiłku.
Wypadek zmienił coś, co możesz uznać, że stało się to na lepsze? Jest coś takiego, co zauważasz w sobie, co sprawiło, że stałeś się lepszym człowiekiem, niezależnie w jakiej kategorii, w jakiej części?
Myślę, że przede wszystkim to, że poznałem naprawdę wiele wspaniałych ludzi. Jeżeli chodzi o pomoc i to, że, że cały czas są wsparciem ogromnym, gdzie nie przypuszczałem, że naprawdę będzie ich aż tyle. I myślę, że to dało takie większe zaufanie i przede wszystkim świadomość, że szacunek do tych osób. Bo tak naprawdę wiele się straciło, ale jednak z ich pomocą można prawie dwa razy tyle osiągnąć. I
Ale jesteś też takim walczakiem, nie poddałeś się, bo dla wielu osób niepełnosprawnych barierą jest nie tylko sama niepełnosprawność, ale barierą jest to, że tracimy ochotę do życia, tak?
nigdy.
A żeby walczyć o siebie, trzeba mieć chęć na życie coraz bardziej. Ty je masz.
No i ta chęć jest coraz większa. <laughs> I tak naprawdę pomysły na życie, co bym jeszcze chciał zrobić, cały czas są. I one narastają.
No, chęć do życia najgorzej jest pokonać pierwsze. Pierwszy czas po wypadku, pierwsze miesiące są no, bardzo trudne i czasami jeden znosi to lepiej, drugi gorzej. Ja też miałem kilka dni załamania, gdzie nie chciało się z nikim rozmawiać, miało się doła i trzeba to było pokonać. Ale tak naprawdę założyłem sobie cel, że muszę być samodzielny. Mimo że wiele czynności wyglądało no, niezbyt fortunnie, czy zwykłe przesiadanie się, gdzie ja nie byłem w stanie na początku po wypadku w ogóle usiedzieć bez podparcia, bo nie mam tej stabilizacji kręgosłupa aż takiej, więc no, tak naprawdę samo przesiadanie czy wiele czynności nie wyglądało zbyt dobrze i wręcz było ryzykowne pod kątem jakichś otarć na ciele czy różnych rzeczy, które mogą się nie udać, ale uparcie do tego dążyłem i dzięki temu wiem, że warto walczyć i tak naprawdę dążyć do tego, że efekty, powtarzalność pewnych czynności daje coraz lepsze efekty i tak naprawdę samodzielność.
Mhm. Mhm. Krzysztof, ja na początku powiedziałem, że niepełnosprawność to nie wyrok. Może się mylę, ale teraz pytanie do ciebie. Czy niepełnosprawność to rzeczywiście nie jest wyrok?
Nigdy tego nie traktowałem jako wyrok. Może zastanawiając się, nie będąc w tej sytuacji, yy, można to tak odebrać w pewnym sensie, że coś, no, że nie chciałoby się tego przeżyć i znaleźć w takiej sytuacji, ale ja zacząłem patrzeć pod kątem aspektów innych właśnie, jeżeli już widziałem tą pomoc innych, widziałem u siebie postępy małe, bo małe, gdzie każdy, no, w takim przypadku jak ja jestem, chciałby oczywiście od razu stanąć na nogi, to byłoby najlepszym jego efektem, a tu tak naprawdę trzeba się nauczyć doceniać każde małe efekty, każde małe drgnięcie mięśnia, to, że się mogę przesiąść, to, że mogę przejechać samochodem, być no, prawie że w pełni funkcjonalnym i to jest tak naprawdę, na tym się skupiam, nie zastanawiam się, czemu mnie to spotkało.
Wiesz co, jeszcze jedno pytanie. Czy ktoś ci kiedyś mówił, że jesteś bardzo podobny do księcia Williama z rodziny królewskiej?
Szczerze mówiąc, <laughs> będę pracując w Intercity, <laughs> usłyszałem od współpracujących tak.
William jeździ pociągiem. Paparazzi. Ale drodzy Państwo, ja mam taką propozycję. W ogóle spróbujcie wpisać książę William w przeglądarce internetowej. Zatrzymajcie sobie na przykład klatkę albo zróbcie zdjęcie teraz podczas naszego programu Krzysztofa. Spróbujcie porównać te dwa zdjęcia.
Tak mi się trochę marzy, że może kiedyś do księcia Williama dotrzemy i może jakieś spotkanie, słuchaj, <laughs> z przedstawicielem rodziny królewskiej, a to swoją drogą otworzyłoby chyba trochę drzwi i możliwości rozwoju, prawda?
Może. <laughs> No myślę, że tak. Jakoś by to mogło wpłynąć, ale mówię, cieszę się każdym dniem i z tego, że jest coraz lepiej, choć te efekty są dla mnie duże, może nie do końca widoczne, ale każdy dzień przynosi coraz lepsze efekty i tego się trzymam i dlatego nie odpuszczam. Jestem, tak jak powiedziałeś, wojownikiem.
Słuchaj, to my pracujemy nad kontaktem z rodziną królewską. Ja Tobie bardzo gorąco dziękuję. Mam nadzieję, że jak będziesz realizował te kolejne swoje pomysły, które gdzieś tam już pojawiły się w Twojej głowie, to chętnie będziesz też odwiedzał nasze studio. Akurat dzisiaj gościmy w Twoim domu, a następnym razem możemy się spotkać u nas w studiu.
Oczywiście.
Krzysztof, bardzo dziękuję, w ogóle serdecznie Ci gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Krzysztof Chebda był moim i Państwa gościem w rozmowie dnia. Ja bardzo dziękuję za uwagę. Krzysztof Witowski, do zobaczenia.